Można się przejechać tymi pojazdami wojskowymi. Jest z nami dzisiaj Wojsko Polskie, słuchajcie, najnowocześniejszy czołg K2 tutaj na środku stoi, tak? Jest załoga, zachęcam, żeby porozmawiać z kierowcą. Kierowcą jest kobieta, już przypominam, kolejny raz, dziewczyny, warto iść dzisiaj do armii, także warto tam podejść. I macie cały przekrój czołgów od T-34 z roku 1954 przez T-55U, czyli modernizowany czołg T-54, to są lata 50., lata 60., czołg T-55, czołg T-72 i współczesny, zupełnie najnowocześniejszy czołg K2, ten, który stoi. Bojowy wóz piechoty BWP-1. Słuchajcie, uruchomiony, jeżdżący przez tych właśnie, których widzicie. Proszę Państwa, oni właśnie ten pojazd uruchomili, doprowadzili do tego, że jest jeżdżący, chociaż nie wyglądał, słuchajcie, na to, żeby miał jeździć. To był cel poligonowy. Tak jak mówiłem, w tej chwili trzeba będzie go jeszcze pomalować, natomiast jest sprawny technicznie, jest jeżdżący. Bojowy wóz piechoty, słuchajcie, konstrukcja z roku 1966, stworzony specjalnie do tego, żeby przerzucać piechotę i być wsparciem dla piechoty. Słuchajcie, piechota z tyłu, załoga mogła... O, proszę bardzo. Proszę Państwa, ci ludzie kupę czasu spędzili, żeby to wszystko wyczyścić. Nie powiem, jak to wyglądało. Był tutaj wyjęty silnik, była wyjęta skrzynia biegów, było wszystko malowane, całe wnętrze. Słuchajcie, tam pod silnikiem to były po prostu kilogramy takiego już skamieniałego oleju. I macie tutaj naczelny dowódca, mechanik, kierowca, czynny żołnierz Błażej Aleksandrowski. Błażej, pokaż się. Słuchajcie, to jest chłopak, jak poprosiłem moich przyjaciół z Poznania, mówię, słuchajcie, dajcie mi jakiegoś gościa od BWP, jakiegoś szpeca, który się zna. Ale taki jeszcze, żeby mu się chciało coś robić. Słuchajcie, polecili mi Błażeja, moi przyjaciele właśnie z Centrum Wyszkolenia Wojsk Lądowych z Biedruska. I na dzisiaj jest członkiem naszej załogi, słuchajcie, jest z nami, przyjeżdża tutaj, jego żona też pomaga, jest tutaj też dzisiaj w Bartosz, pokaż się. To jest tutaj, słuchajcie, ten to miał ręce czarne, naprawdę. Ten to miał ręce czarne. Następny zawodnik, proszę bardzo, Rafał Zuzia. Jest. Też dużo pracy serca włożył w to, żeby ten pojazd mógł jeździć. I Tomasz Bartkowiak, słuchajcie, ten najwyższy, słuchajcie, też tutaj walczy. Oni mają weekendy, święta na to, żeby pracować w tym sprzęcie. BWP-1, kolejny sprawny pojazd w zbiorach Pilskiego Muzeum Wojskowego. I takie pojazdy, słuchajcie, były używane tutaj w Pile u nas do szkolenia. Są takie filmy na YouTubie, gdzie pływają właśnie na jelonkach. Na wieży każdy z nich ma charakterystyczny numer 1, 6, 5, 9 i tak dalej. W wojsku. Prostota konstrukcji, I jednocześnie funkcjonalność, duże wsparcie dla piechoty. Piechota mogła prowadzić ogień, słuchajcie, z tych otworów, które są z boku, z tych strzelnic, bronić się, mogła wyskoczyć gdzieś tam, mogła być wsparta przez działo, które jest zamontowane w tym pojeździe, a dodatkowo nad działem jest jeszcze taka szyna. Słuchajcie, to jest prowadnica na rakietę, na przeciwpancerny pocisk kierowany. Także można było wystrzelić rakietę, sterować nią tak, żeby trafić w jakiś czołg i go zniszczyć. Bojowy wóz piechoty, Pilskie Muzeum Wojskowe, załoga Sagan, Bartkowiak, Aleksandrowski i Zuzia. Ale oni, słuchajcie, przy tym robili, także brawa dla nich.
Chciałem trochę szybciej, dwa razy.
Chyba tak drugi raz. 10, tak, na stojąco nie stoi.
Wieczorem pod
Tak, tak jak tutaj to z 80 na godzinę. W godzinę za dużo też tak nie zrobię, nie? Nie. Pierwszy raz. To pierwszy raz.